Jak widać, muzyka ma trzy minuty z kawałkiem. Wszystko zależne jest też od utworu. Są takie utwory, przy którym nie nabijemy dużo punktów, bo nie ma jakiegoś takiego wielkiego zamieszania, ale przy niektórych utworach widocznie gra automatycznie pobiera, domyśla się, jakie są bity, jaka głośność, to wtedy jest większa, większa zadyma. Gra naprawdę się prezentuje bardzo świetnie, graficznie. Naprawdę na późniejszych poziomach albo w trybie survival, w którym po prostu gramy, aż stracimy życia. Mamy trzy życia na początku, po jakimś czasie dochodzi dodatek, możemy kilka uzbierać żyć. Generalnie gra polega na tym tylko, jak się skończy muzyka, jest koniec gry, albo chyba że yy, wtopimy. Oczywiście gry można ustawić też efekty specjalne, bo między innymi ten błyski stroboskop w mniejszym stopniu lub większym, nawet do dwustu procent. To naprawdę jest dużo tego, tych błysków. Jest nawet ostrzeżenie ci, co szczególnie dla ludzi, którzy chyba ma, którzy są chorzy na padaczkę, nie powinni w ogóle grać w tej grze, bo stroboskop może doprowadzić do ataku. Bardzo dobrze pomyślane też jest sterowanie. Nic nie strzelamy. Nasz statek, samolocik strzela sam automatycznie do celu. My tylko nim kierujemy i praktycznie możemy kierować nim z dowolnego miejsca na ekranie. Z lewej, z prawej strony, po środku, gdzie nam wygodniej.
Tak oto wygląda koniec gry przy jednym otworze. Automatycznie nam się włącza następny. Każdy otwór, który gramy, możemy później jeszcze raz zagrać go. Pobijam sobie po prostu rekord. Na przykład pokażę Wam jeszcze rekordy, jakie są. Są niebywałe. trzy minuty, cztery minuty. Mój rekord jest taki. W pięć minut taki rekord. sześć, siedem. Survival Model. Grałem trzynaście minut. Jestem na szesnastym miejscu. Rekord jest piętnaście godzin. Ktoś grał. Mój rekord jest ogólny trzy miliony. Grałem przez trzynaście minut. Najlepsze efekty są w... Możemy sobie tu ustawić Survival, Standard Model, Survival, Boss Rush, Chill Out. Możemy muzykę z naszego, tak jak teraz nagrywam na iPadzie z iPada. Bez muzyki. Standard Mode. OK. Wybierzemy muzykę.
A short time ago, it Galaxy. Close. Closely. Is it closely? Yeah, yeah, it's closely, but just keep the evil voice. Oh, oh, I'm, I'm sorry for party rocking. I've been sipping on that whiskey all day. I... Just read it! Two.
Hardcore. To są właśnie te efekty. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pokażę wam dwieście procent jak wygląda. Normal, start game, un disco polo. W czasie gry zbieramy właśnie głośność. Dojdzie nam do końca, będzie głośniej muzyka grała. Wzmocnienie broni, bomby. Naprawdę gra jest rewelacyjnie zrobiona i wciąga na kilkanaście dobrych minut, jak nie godzin. Polecam naprawdę wszystkim, którzy lubią porządną rozpierduchę. No też sobie zmniejszyć efekty, żeby mniej po prostu błyskało, ale mnie generalnie się podobają, jak mocno błyska. Jak zauważycie, to po prostu też niektóre błyski są w takt muzyki. No po prostu efekty wizualne. Wiadomo, że przy takich efektach na maksa trzeba bardziej mieć wytężony wzrok na różne strzały przeciwników.
Możemy też użyć radia
Thousand miles seems pretty far, but
i grać na przykład do muzyki w radiu.
cars I'd walk to you.
At the cruise, jamming number two on some old D J Screw. You can't arrest me, plus you can't sue. This is a message to the law, tell them we hate you. Tell them that they should've known. Tip down, I'm sitting crooked on my chrome. Booking my phone, finding a chick I wanna roam. Like they couldn't stop me, I'm about to pull up at your home.
W radiu, w radiu możemy grać sześć minut, osiem minut, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć do godziny czasu. Efekty zmniejszymy trochę, zrobimy sto. Zrobimy hardcore.
Join the biggest community of internet radio listeners.
Hardcore.
seven music dot com.
Attention all women with a muffin top. Research from the Mayo Clinic proves that people who carry fat in their midsection have a higher risk of health problems, such as heart disease, stroke, high blood pressure, and even cancer. If this is you, we have good news, because women who need to lose thirty pounds or more instantly qualify for a free trial of Sensa, a clinically proven way for women to lose weight all over. To experience the most dramatic weight loss results, you must be a female over the age of twenty-five and need to lose over thirty pounds. Call one eight hundred nine seven zero one three five zero now and request your free thirty-day trial. In a six-month clinical study, one of the largest weight loss studies ever conducted, participants lost an average of thirty pounds using Sensa. And if you're a woman, now you can too. Call and instantly qualify for your free trial of Sensa. one eight hundred nine seven zero one three five zero. Strict limit of one free trial per household. one eight hundred nine seven zero one three five zero. That's one eight hundred nine seven zero one three five zero.
Like your very own personal musical playground. Dot nine seven seven The Hits Channel.
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby.
Yeah.
Nothing on you,
Nothing, nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On the carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none.
So much love, it's on my conscience. Thinking maybe I should get it out. But I don't wanna sound redundant.
Ta gra jest, <clears throat> ta gra jest bardzo fajna pod tym względem, że na przykład ze swoim przyjacielem można też zagrać ten sam utwór i zobaczyć, kto po prostu lepszy wynik zrobi na tym danym utworze. Polecam naprawdę. Jest świetna. Ciężko opisywać, mówić, trzeba samemu zagrać. cztery minuty minęło. Gra jest wyśmienita.